Skandal w brytyjskim parlamencie. Poszło o pornografię. Brytyjski poseł, który oglądał pornografię w Izbie Gmin, zrzekł się mandatu. Neil Parish, poseł rządzącej w Wielkiej Brytanii Partii Konserwatywnej, który w czasie posiedzeń Izby Gmin oglądał pornografię na telefonie komórkowym, poinformował o zrzeczeniu się mandatu. Jeszcze w piątek po tym, jak przyznał się, że to o niego chodzi i został zawieszony w prawach członka klubu poselskiego, Neil Parish zapewniał, iż będzie współpracował z dochodzeniem, ale zamierza kontynuować pełnienie mandatu. Skandal obyczajowy zaczął się we wtorek wieczorem, gdy dwie posłanki konserwatystów zgłosiły Whipowi, posłowi, który odpowiada za dyscyplinę klubową, że jeden z ich kolegów partyjnych w czasie posiedzenia Izby Gmin oraz jednej z komisji oglądał na swoim telefonie pornografię, ale do piątku nie było wiadomo, o kogo chodzi. Pornografia w parlamencie. Neil Parish zapewnia, że to przypadek. Parish, który z zawodu jest farmerem, wyjaśnił w sobotę, że oglądał stronę internetową poświęconą traktorom, a później przypadkiem wszedł na inną, o podobnej nazwie, która była pornografią. Trochę się jej przyglądałem, czego nie powinienem był robić. Ale moje przestępstwo, moje największe przestępstwo, polega na tym, że przy innej okazji wszedłem na stronę po raz drugi, i to było celowe, wyjaśnił w rozmowie z B B C. Dodał, że początkowo myślał, iż będzie mógł wyjaśnić tę sytuację Parlamentarnej Komisji do Spraw Standardów, ale burza, która wybuchła, jest zbyt duża, by mógł kontynuować pełnienie mandatu. sześćdziesięciopięcioletni Parish jest posłem Partii Konserwatywnej od dwa tysiące dziesiątego roku. Wcześniej był deputowanym do Parlamentu Europejskiego. Rezygnacja Parisha oznacza, że w jego okręgu wyborczym Tiverton and Honiton konieczne będzie przeprowadzenie wyborów uzupełniających. Jest to bezpieczny okręg Partii Konserwatywnej, która od jego utworzenia zawsze zdobywała tam mandat.